Kogoś interesuje, na jakim etapie jest W S K, nie ma cudów sto dwadzieścia pięć, to tak. Rama trafiła do piaskowania, koszt piaskowania około sto pięćdziesiąt złotych. Za całą ramę z błotnikami, osłonami lak i tymi duperelami. Do tego poszedł podkład epoksydowy gdzieś tam sto, gdzieś tam siedemdziesiąt złotych. Do tego lakier czarny na ramę, wahacz, stopki, osłonę łańcucha. To będzie w czarnym kolorze. Oczywiście amorki jeszcze. Więc to będzie czarny kolor. Litrowa puszka lakieru. No ja używam, no wiecie, to jest projekt budżetowy. Kod dziewięć zero zero pięć. Litrowa puszka około siedemdziesiąt złotych, plus daje trochę utwardzacza do tego. Więc tak, podkład siedemdziesiąt, czarny siedemdziesiąt i kolor też siedemdziesiąt. Czyli tam około wychodzi dwieście dziesięć złotych za te trzy puchy. No wiadomo, ja kupuję puszki litrowe, bo ta farba mi się przyda w późniejszym czasie, pewnie do czegoś. Na pewno, na pewno te, jeśli, jeśli ktoś chciałby kupować lakier na setki, na pewno wyszłoby mniej, czy taniej, nie wiem, na pewno wyszłoby mniej. I tak, rama, rama jest pomalowana już na czarno. Błotniki, chorągiewki, no i ta reszta tych pierdół jest w podkładzie. Zbiornik też jest w podkładzie. Muszę go przyszpachlować, bo, bo tak, tu jest taka wniotka, widzicie, może nie za duża, no ma takich parę pipków, więc to będzie szpachlowane. To będzie szpachlowane. Nie jestem aż takim dobrym blacharzem, żeby to wyklepać. Tutaj błotnik też jest tak minimalna wniotka, wiesz, to też będę chciał wyszpachlować. Koszt szpachli, wiadomo, gdzieś tam piętnaście złotych puszka, więc to, to nie są jakieś tam koszty. Biorąc pod uwagę, że tutaj jest potrzeba tego niewiele. Więc tak, póki co, no to jest w podkładzie, będę to szpachlował. Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie już polakierowane. Do tego zamówiłem z portalu aukcyjnego nowa instalacja, bo wiadomo, no starej, starej instalacji nie ma, no nie było w sumie w tym motorze, to co tu, co tu mamy jeszcze? Tak, wam pokażę. Sprężyna stopki, Śrubki do boczków. Też zależało mi na tych podkładkach, no bo wiecie, no takie, takie pierdoły. To jest w ocynku, no oryginalnie szło w ocynku, więc to też jest w ocynku. Takie pierdoły, jeśli damy stare gdzieś jakieś przerdzewiałe, no to schrzanią całą robotę. Do tego zestaw śrub nowych. Nie będę się zastanawiał, gdzie jest stara i co się z nią dzieje. Więc zestaw nowych śrub to też jest jakieś sześćdziesiąt pięć złotych w ocynku. Stówkę z hakiem z kwasówki, jeśli by ktoś chciał już tak naprawdę dla siebie robić. Więc tak to wygląda. Zaraz się wezmę to przyszpachluję i nie wiem, prawdopodobnie po niedzieli będę to kończył. Znaczy przynajmniej chciałbym tak zrobić na tyle, żeby to polakierować. Bo wiadomo, są też różne inne, inne zajęcia. Jutro motobazar w Łodzi, więc może uda mi się coś tam dokupić do W S-ki. Chociaż sam nie wiem do końca, do końca co jest jeszcze mi potrzebne. Tak, sprężyny, sprężyny siedemdziesiąt złotych, gdzieś koszt sztuki. O dziwo, cały, cały amortyzator można też w takich pieniądzach kupić, zamiennik nowy, więc nie wiem, czy uratuję te stare, czy zmienię sprężyny, co jeszcze z tym się będzie działo, no to, no to wyjdzie mi w praniu. Póki co, no to chciałbym to polakierować, skręcić to ramę do kupy, wahacz, podnóżki, przodek. Przodek myślę, że się doczyszczą te lagi, które są. Będzie trzeba, tam stoją oczywiście, będzie trzeba jeszcze podprostować, bo są skrzywione, gdzieś było uderzone przodem. Myślę, że myślę, że tam myślę, że jest to do wyprostowania. I tak, jest na takim, no nie pokazywałem filmików z lakierowania, no bo wiadomo, to jakichś cudów nie ma, no. Lakier, pistolet, psik psiki jest zrobione. Dobra, jak poskręcam, będzie to jakoś tak w miarę w kupie, to nagram wam filmik mniej więcej jaki koszt był bazy, może jakiś silnik fajny kupię na motobazarze, jakby się coś trafiało, no to będziecie widzieli też jakie są, jaki jest koszt tego silnika. Silnik teoretycznie mam tam jeden, jest taki niekompletny, mam też kompletny, ale wał jest do wymiany. Nie wiem, co jeszcze tutaj włożę w tą ramę. I to by wyglądało na razie na tyle. Jeśli kogoś ciekawi, jaki będzie kolor tej W S-ki, no bo tak jak wspomniałem, będzie dwukolorowa, więc rama, wahacz czarne, a, a reszta, a reszta w sumie zobaczycie w przyszłym tygodniu. Powiem wam, jakieś tam koszta się robią. Myślałem, że to będzie trochę, Trochę taniej, chociaż gdzieś tam czytałem na Facebooku wypowiedzi, no sześć siedem tysięcy zrobienie W S-ki. Może gdzieś w profesjonalnym zakładzie, nie wiem. Zobaczymy. Będziecie wiedzieć, ile to wychodzi w domu po kosztach materiału. Wiadomo, no tak mówię, jak lakiery ja kupuję w litrowych puszkach, to na pewno trzeba tego mniej, więc można sobie to śmiało podzielić przez dwa będzie. No wiadomo, no nie wiem, takie szpachle liczyć na zagroszowe sprawy, ale też będzie trzeba to jakoś uwzględnić. I to by było na tyle. Mówię, no na razie nie ma co pokazywać, bo to wszystko wisi na drutach. Więc co tu pokazywać? Jak będę, jak będę to skręcał, to będę wrzucał jakieś szoty. Coś tam będzie się przewijać. I to by było na tyle. Dzięki wszystkim za subskrypcję i do zobaczenia.